Zdecydowała się Pani wziąć udział w tej akcji. Co Pani ze sobą przyniosła?
E, więc tak, zdecydowałam się na tą akcję, ponieważ wiadomo, dużo rzeczy leży w szafie, których się nie nosi. No marnują się, później z czasem nie będą w ogóle przydatne, bo moda cały czas się zmienia. I sądzę, że po prostu warto po prostu sprzedać to komuś innemu, może komuś innemu się spodoba i przyda, tak? No, a co przyniosłam dzisiaj ze sobą? Przyniosłam rzeczy i nowe, i używane, także większość rzeczy mam firmowych, różne żakiety. Tylko dwanaście rzeczy niestety tutaj jeszcze nawet się nie porozkładałam, ponieważ no, jest nas tak dużo, że po prostu nie ma się gdzie pomieścić. Ale ogólnie rzecz biorąc, to myślę, że każdy znajdzie u mnie coś dla siebie.
A szuka Pani czegoś właśnie na wymianę? Na coś Pani poluje?
Na razie nie, bo mi się szafa już nie domyka, także na razie staram się tego troszkę pozbyć.
Pierwsza akcja taka, w której pani konkretnie bierze udział?
Tak, pierwsza i mam nadzieję, że nie ostatnia, bo super, super w ogóle, naprawdę. Myślę, że każdemu się przydają jakieś pieniążki, raz, a dwa, że każdy znajdzie tu coś dla siebie i myślę, że jak to kobiety zawsze będą zadowolone, jak sobie coś znajdą, nie?
Mhm. Skąd w ogóle wziął się pomysł na taką inicjatywę?
Pomysł wziął się stąd, że już uczestniczyłam w czymś takim dwa czy trzy lata temu w Częstochowie i z tego co wiem, w Opolu nie było tutaj takiego wydarzenia, więc stwierdziłam, że można coś takiego tutaj zorganizować. Także mam nadzieję, że towarzystwo dopisze.
Towarzystwo zbierało się na Facebooku.
Towarzystwo zbierało się na Facebooku, już pierwszego dnia się ich uzbierało pięćdziesiąt, także jak zobaczyłam, że jest takiej, tak, taka duża odbieralność tego, że to stwierdziłam, że jest sens to robić i na chwilę obecną się zapisało sto pięćdziesiąt sześć osób. Nie wiem, kiedy oni tutaj przyjdą, ale jak się tu pomieścimy, no trzydzieści pięć osób ma tutaj niby się wystawić.
I jak się tu pomieścicie? Do której godziny będziecie dzisiaj tutaj?
Będziemy tak dziś maks do piętnastej, szesnastej, bo później będzie tutaj koncert, na który też zapraszamy.
Jak, jakie są zasady w ogóle uczestniczenia w tym przedsięwzięciu?
Zasady polegają na tym, że przychodzimy ze swoimi ciuszkami i mamy trzy opcje. Albo je oddajemy komuś za darmo, albo się wymieniamy, albo coś odsprzedajemy. I na tym polega cała zabawa. Żeby odświeżyć swoją szafę troszeczkę przed wiosną, czegoś nowego na- nadać jej.
Jak na razie, jakie rzeczy najczęściej trafiają? Bo widzimy, że już jest multum.
Jak na razie, z tego co widziałam, to dużo letnich rzeczy. Także widzę, że wszyscy się przygotowują na lato pomału, już wszyscy mają zimy dość.
Hmm. Pani przyszła wziąć udział tutaj. Co pani upolowała?
Y, Znaczy tak, generalnie y, w, wczoraj dowiedziałam się na Facebooku, że jest właśnie ten event dzisiaj, e, także stwierdziłam, że to jest fajna okazja, że sama no nie zdążę się wystawić, także e, może nas, nas, następnym razem, jak będzie w Opolu, a tak to generalnie e, myślę, że to jest fajna okazja właśnie, żeby coś znaleźć, e, trochę taki second hand, ale jednocześnie można kogoś fajnie poznać i e, wymienić się, albo właśnie zakupić w niskich cenach, no bo fajny sweterek zakupiłem za piętnaście złotych, który podejrzewam, że na pewno był e, o wiele droższy, także, także fajnie, no i też spódnica, także też e, można wszystko znaleźć i widziałam dużo biżuterii fajnych, także no polecam.